Tylko chwilę, bo ja muszę zmienić scenę. Ja ci przeczytam stary opis tej gry. Powiadałem, że w tym domu czai się zło.
Koniec. <laughs> To powinien być koniec.
<laughs>
Quality production. Wyłączymy to po piętnastu minutach.
Shut the fuck up, we're finishing this shit! Sean Hitchcock zrobił tą grę, jak możesz zobaczyć w prawym dolnym rogu. Jest taki w bracket C.
Czyli quality, tylko przez C. Siema ryje, kurwa, jedziemy w ten temat.
No to dobra, hostem gry bądź, liczba graczy dwa, kooperacja. Ty, a jest P V P, o kurwa.
Jebać P V P, nie gram z tobą w P V P, bo ty jesteś tryhardem.
Stary P V P robimy!
Zagraj z Lifikiem P V P, bo wy jesteście kurwa dwa tryhardy niedorozwinięte.
No, dobra, ta, zaproś przyjaciół.
Rozwinięte.
Tak, chyba kolegów ktoś chciał napisać. Jeszcze wcześniej bym może powiedział przyjaciół, ale teraz już zmieniłem zdanie. Wszedłeś mi do pokoju i mam broke asso i obok ciebie duży przycisk usunąć.
Nawet się nie waż.
Tak jest, mordeczko, mordunia.
Bo wyjdę z poczekalni.
Nie rób tego.
Okay, this is the place.
Słyszałeś? Jesteś na miejscu.
Find a way in.
Uuuu.
Też jesteś laską z brązowymi włosami?
You look so middle class.
Ty wyglądasz, jakbyś się kurwa urwał ze śmieciarki. Masz taki...
Jestem głowę wyższy od ciebie.
Jak ja wyglądam?
Wyglądasz jak najbardziej middle, middle, middle class male in his thirties.
A, a ty jesteś kobietą!
<laughs> O nie. O nie.
Jesteś taką, jesteś taką typową... Co jest kurwa?
Nie zniosę tego.
Co to odpierdala?
<laughs> Nie będę kobietą.
Sorry, ale jak już raz stałeś się kobietą, to nie możesz tego zmienić. Ktoś mnie za to, co właśnie powiedziałem, ujebie.
No. Kim ty teraz jesteś? Jesteś stary takim...
O, teraz ja jest... Teraz ja jestem kobietą, nie?
Nie! Jesteś takim przekurwionym, przybydlonym brodaczem.
Ty wyglądasz jak największy frajer na świecie, kurwa, taki, taki, taki chłopaczek typu...
Losujemy kolejny lobby! Ty, ale ty, czekaj, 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 bo ty masz zajebisty outfit, kurwa, roboczy. Ja takiego chyba nie dostałem. Obróć się.
Masz taki, masz taki szary kombinezon z, jakby z paskami. Pach E N C, Paranormal...
Pa, co mam? No właśnie.
Ac- Odwróć się. Paranormal Activity Help.
O kurwa.
<laughs> Okej. Wbijamy do domu, mordeczko. Cyk, klik, jesteśmy.
Kurwa, otwarte od tak? Jestem trochę zawiedziony.
No tu są duchy, to stare, one chcą, żebyś ty wchodził do tego domu.
Disgusting. Disappointing.
Drzwi zablokowane wymagają główny...
No i chuj, wiedziałem, mówiłem. Dobra, ho, ho. Ja znam drogę, ja znam drogę.
Ty znasz drogę? A skąd?
Nie. <laughs> Nie.
Byłeś tu już?
Nie, to jest mój pierwszy dzień w robocie, mordeczko.
Nie okłamuj mnie. Twój pierwszy dzień w robocie, no widać. Ty, piwnica, chodź do piwnicy.
To jest zawsze dobry pomysł w horrorach.
Siema.
Ja wiedziałem, że ja do, na dobrego kompana trafiłem.
Check the side of the house. Looks like there's an entrance into the basement.
Does it, does it sound black to you?
Co to za... Tak, tak, dokładnie miałem mówić, że murzyn.
<laughs>
O, jest notatka, ja ją przeczytam.
Okej.
piętnastego listopada tysiąc osiemset osiemdziesiątego dziewiątego. Próbowałem ją uratować, ale nie udało mi się. Zaczynam się poddawać. Przysięgam, że odzyskam Gretchen, ale obawiam się, że dziewczynka przepada na zawsze. Vult ludere.
Deus Vult.
Uh, physical or mental?
Dobra, teraz, teraz ja czytam.
Dom pogrzebowy Ludera! Oferuje usługi, gdy ich najbardziej potrzebujesz. Przywracanie, przedsiębiorca pogrzebowy, ceremonia, pogrzeb, kremacja, ruchanie twojej starej.
Tu jest zajebiście dużo wina i nic poza tym.
E, trafiliśmy właśnie do dodatku e, Wiedźmin trzy, Krew i Wino.
Właśnie jest wino, zaraz będzie krew.
Ta.
Pytanie czyja? Ty, bo ja zebrałem jakąś taką bardzo creepy wyglądającą laleczkę.
Mm.
Ja czuję, że można...
Wiem, nosisz ją cały czas w łapie, nie wiem, czy masz pojęcie, tak?
Tak? O, to ja nie mam nóg.
Masz ją w lewej ręce cały czas.
Dobra, co my mamy tu zrobić? Ty, tutaj jest jakieś przejście, tu nas nie było.
O kurwę.
Chcesz się przespać? Poduszka akurat jest jakby, ten, ten materac jest akurat pod twój rozmiar.
Mmm. O, to prawie takie warunki, jakie ty mi... Czy to ty tak zaskrzypiałeś?
<laughs> Tak.
<laughs> Nice! Słuchaj, ja tutaj widzę dwa dzbany, idealnie tutaj yy, się dopas dopasowaliśmy.
Ja tu widzę cztery dzbany w sumie.
Okej, you stole my joke, you stole my joke. Tak też...
Nie da, nie da się, to...
Co to kurwa jest za dźwięk?
Nie wiem, coś miałczy chyba. Drzwi zablokowane, klucz do przedpokoju.
Klucz do...
Ile my kurwa kluczy mamy znaleźć? O, bierz drugą!
O, biorę drugą lalkę! Pa, widzisz, mam ją w łapie, mam ją w łapie!
Dawaj. Patrz, tej, patrz, patrz jak się kurwa kręci ta nazwa. To, to...
Kurwa! Czytaj, czytaj.
Nie jest mi łatwo wyjaśnić, co się stało. Żona odebrała mi śmierć, a adoptowaną córkę zabrało zło. Moją córkę pochłonął mrok, którego nie można opanować. Jeśli ona wciąż tu jest, grozi ci niebezpieczeństwo.
Nawet nie wiesz, jak to perfekcyjnie pasuje do twojej postaci i jej wyrazu twarzy.
Tak, mamy klucz do przedpokoju.
Pogers.
Alpha Gamer Move.
Idź, idź, idź przed siebie, spokojnie, ja idę zaraz za tobą. Nie martw się.
Kompletnie ci nie ufam. Czy, czy ja też trzymam tą lalkę w taki sposób, jakby się trzymało laptopa na przykład w ręce, że od dołu?
<laughs> Tak, tak. Tak, tak. Jep. Czuję, kło... Czuję kłopoty.
<laughs> Scooby-Doo jesteś?
Ty jesteś tutaj mózgiem, a ja węchem. O, znalazłem zapalnicz...
A jak mamy je spalić?
Za, za, zapałki. O!
Ty, ej, co ja odjebałem? Chodź, chodź, chodź tutaj.
Mordeczko, zgubiliśmy się.
O.
Tutaj, patrz, patrz, tutaj była jedna lalka. Podnoszę ją, podmieniam na tą, ale jak ją podnoszę z powrotem, ragdoll.
O kurwa.
<laughs>
Słyszałeś kroki?
Dobra, słyszałem kroki, słyszałem jakieś kroki obok. No tak, patrz.
Ja też słyszałem kroki i tutaj, tu.
Pyk, ragdoll.
Pa, ej, ktoś w piwnicy chyba będzie. Sły... Tam! O kurwa, ona chodzi przez to okno, ja pierdolę!
<laughs> Ty, faktycznie łazi tam jebana. Chodź, klepiemy ją! Na pyrkę.
Idziemy!
A! Dobra, ona tu łazi. Ale mi kompresor wjechał.
O, o nie, nie, nie idź tam, nie idź tam, nie idź tam, nie idź tam, nie.
Ona nas może zabić?
Nie wiem. Stary, czemu ty tam stoisz?
Mo...
Ona idzie za mną!
Śledzę ją. Jak idzie za tobą? Ona tu jest, na prawo.
A.
Czekaj, wyjdzie zaraz przez te drzwi.
Gaś latarkę, gaś latarkę.
Pierdolę to, nie będę jej widział wtedy. Dobra, wychodzę.
Nie, nie, nie zostawaj mnie tu, kurwa!
Dżuk, dżuk, dżuk.
Ty widziałeś, jak ona chodzi, stary? Jakby miała wrzody w, w dupie.
Drzwi pozamykane. W piździe.
Słuchaj, słuchaj, czekaj. O, o.
O Boże.
Co, co to się stało?
Nie wiem, ale chyba te wrzody w piździe ją bolą.
<laughs> Stary, czekaj, wezmę tą notkę na szybko.
Ej, słyszę jakiegoś...
Zamykam się w różnych częściach domu, próbując wymyślić sposób, by ją uratować.
Jezus Maria, dobra, nie podobają się te dźwięki. Słyszysz to?
Mam zestaw pięciu kluczy. Każdy klucz otwiera...
<laughs> Tak słyszę.
Mordo, drzwi tutaj się właśnie otwierały i zamykały, ale nie wiem gdzie i nie wiem dlaczego. O, słyszałeś to pewnie.
Tu po lewej.
Gdzie my kurwa jesteśmy i co my mamy robić w ogóle? Jak mamy spalić te lalki niby? Ty, o dobra, okej.
Tu, chodź, tu, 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 tu.
Okay. <laughs> Ty prowadź, ja będę chodził za tobą po prostu.
Pa. O kurwa. Już wiem, co to były za dźwięki.
Co?
Eee...
Okej. Obrazy ryczą.
Nie. Nie! Nie, to nie obrazy.
O kurwa, straszaki jakieś.
Ona, ona zaczęła...
Gdzie ty...
Ona zaczęła latać, stary.
Ty, tu notka jest jakaś.
Gdzie? Oddaj mi ją.
Może zwrócić się przeciw tobie w mgnieniu oka. W ten sposób zabiła moją żonę, Gretchen. Dawanie jej lalki zawsze działało. Mów, muszę powtarzać sobie, że to już nie jest ona.
O! Nie! Stary! Chuj, a, góry, schody, schody góra, schody góra, schody góra. Zamykaj drzwi, zamykaj drzwi. Nie chcą się zamknąć!
Nie da się. O kurwa! Ty jebłeś ją drzwiami.
Chowam się, chowam się, chowam się.
Spierdala.
Easy. Zajebałem ją.
Jaką lalkę mamy jej dać w ogóle? Nie zajebałeś jej. Ty musisz jej dać lalkę.
O, o.
Tu jest klucz!
Easy.
<laughs> Klucz do strychu.
Panika Gaming. To jest najlepsze, co może się stać.
O, kibelek.
Stary.
Kolejna lalka.
O, no i ja znalazłem swoją nową robotę, siemano.
Ej, Jezus Maria, jaka ta gra jest głupia, nie lubię horrorów.
Przysięgam, że te ozna oznaczone laleczki czasami się przemieszczają, może dlatego, że wkładamy w nie duszę. Nie wiem, nie doczytałem, że coś takiego może się stać. Może po prostu mam zwidy. Większość z nich trzymamy na strychu.
Ja pierdolę, serio? Czytałem, że wydaje mi się, że oznaczone laleczki się poruszają. To, to chyba dlatego, że wkładamy w nie duszę?
Jest szansa, że to przez tłumaczenie. Eee!
Wydaje mi się, że jak robi się takie rzeczy... O, faktycznie, ta lalka to... Czekaj, ona nie była...
Ona właśnie podskoczyła.
Lalka to ragdoll.
Tak. Nie, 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 ona miała pełną animację skakania przed chwilą.
Ha. Ja mam teraz lalkę oznaczoną, a ty masz lalkę taką zwykłą.
Tak.
O, chyba, chyba jest zaraz za drzwiami znowu ta dupa. Obrzęd przeniósł duszę zmarłego oraz dziewczynki do dwóch lalek. Zmarli mogli wtedy widzieć i mówić poprzez dziewczynkę. To bardzo niepokojące dla osoby, która dopiero co zmarła.
Mordeczko, bo się drzwi zaczynałem zamykać, ja bym chciał stąd uciekać.
No to dawaj, bo jedziesz pierwszy, ja za tobą.
Dobra. Ja mam, ja, ja, ja mam laleczkę, to czekaj, jak ona będzie, wiesz, ciosać, to my wtedy...
Napierdalać. Mamy, kl- mamy klucz do strychu.
Dobra, to do góry. Strych, przeważnie jest. Drogą dedukcji do tego doszedłem, bardzo szybko wiem.
O wow, jesteśmy na jakimś tarasie.
No to co, na fajkę wyszliśmy i teraz co? Jak tam, co tam u ciebie, mordeczko?
No właśnie, i teraz, teraz spierdalamy do samochodu i won do domu.
Na jakiej stawce cię zatrudnili do tej firmy w ogóle, co?
osiem złotych za godzinę.
Kurwy jebane, a mi dali siedem.
<laughs> Stary, ale mam złą wiadomość, jedno i drugie to chujowa stawka.
<laughs> True.
Nie wiem, co to za miejsce. Gdzie jest kurwa strych?
Tu strych!
O! Jeszcze do góry.
Ho, ho, ho.
Tak, bo strych do góry.
Tak? Dobra.
Coś czuję, że dużo tego drewna będziemy potrzebowali do palenia tych lalek.
Słuchaj, yy, patrz, ja myślałem, że to jest notka.
Dokładnie. O kurwa! O! Ty! Mordo!
Skurwysyny!
Mordo!
Deptaj je, deptaj je! Utopię się w ślinie.
No dobra, okej.
Dobra.
To chodźmy do piwnicy. Spierdalamy do piwnicy w takim razie.
To tu są schody w dół.
Prowadź, bo ty znasz trasę.
Kurwa. <laughs> I, i, I zaprowadziłem nas do kurwa szafy.
<laughs> A, nieważne.
Dobra.
Tak, do przodu i tutaj w lewo i są chyba po prawej schody?
Jak mam? Tu są, tu są, tu są, tu są.
Nie. Tu, okej.
Przyznam się, zupełnym przypadkiem tu trafiłem, ale jesteśmy.
Okej. <laughs>
Tutaj gdzieś powinien być, kurwa, piec. A czekaj, klucze do piwnicy.
Ten jebany piec.
Ty masz klucze. Tu, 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 tu masz klucze do piwnicy.
Okej. Jo, jest piec!
Notka. O, jest piec! No i kurwa, panie. Ty...
Dałem drewno tutaj. Matches. Cyk. Podpaliłem ogień. Jest git.
Czekaj, ty masz maczes?
No tu leżało obok drugie.
Kurwa.
Pa, czekaj, a jak wrzucę... O, wrzuciłem tą lalkę tam.
Jak ty...
Spaliłem lalkę! Spaliłem lalkę!
O, Pogers.
Według wszystkich badanych przez nas tekstów ogień zawsze był nieodłącznym elementem. Może pozbyć się zła, odwracać zaklęcia, usuwać dusze, rozpraszać efekty lub całkowicie niszczyć.
To był zakon, to był zakon wiecznego ognia.
Zakon chwilowego ognia. Nie mamy już ani zapałek, ani drewna. Trzeba będzie to wszystko je...
Mam zapałki i drewno.
A nie, przepraszam, ja też mam zapałki i mam drewno.
O! A! O!
O, ja pierdolę! Co mi zrobiłaś, kobieto?
Daj mi lalkę, daj mi lalkę.
Dojeba... Dojebała mnie! Ja nie mogę się ruszać.
Gdzie ty jesteś?
Obok, koło pieca. Zginąłem?
Nie wiem. Jest, stoisz obok pieca, ja się patrzę na nią.
Żyję, żyję, okej, okej.
Ale ma chujowy przedziałek. Tak, off topic.
<laughs> Okay. To sobie z nią tu stoi?
<laughs> Siema, co tam u ciebie? Co tam wczoraj robiłaś? Ja też, też nic. I teraz słuchaj, idziemy, mam kolejną lalkę, biorę te do uspokajania, ty bierz te do spalenia, co?
Dobra, okej, okej.
Chodź, na zewnątrz była ta do usp- w piwnicy chyba były te do spalenia jeszcze.
Deal.
O, jest tu.
Gdzie ty jesteś?
Jest na zewnątrz.
Korytarz?
Póki, póki utkała kurwę jest dobrze. Ale patrzę się na tą lalkę i zaraz chyba chcę ją wypierdolić, więc ja bym się...
Chodź, piętro wyżej, piętro wyżej, bo, bo tam...
Nie ma jej już w łapie, uciekaj. Mam drugą... O kurwa, a daję mi drugą lalkę, jestem debilem.
Dawaj, pię, piętro wyżej.
Tej dałem tą lalkę.
<laughs> Dawaj, kurwa, cheat engine, duplikujemy lalki.
Dawaj ta... Nie, nie, speed. Co jest?
I na chuj tą lalkę jej daliśmy, chyba się zdenerwowała znowu.
Chyba tak. Tu jest, tu jest, tu jest, dobra. Ja biorę jedną, yy, ja mam tą oznaczoną do spalenia. Kurwa, nie ma na strychu tej do uspokajania. Dobra, to chuj, to będziemy na żywioł biec.
Nawiguj.
Dawaj, dawaj, dawaj. I słuchaj, długa przed siebie. To jest spierdolina jedna. Mała.
Ty, lalka tutaj biegnie. Dobra, wziąłem, wziąłem też tą, tą czarno-białą.
Druga też. Tu jest zwykła, tu jest zwykła. Tak, i, na, i pamiętaj, że teraz na, na polu, naszym krakowskim, cudownym. O, daj, o!
Masz, masz, suko! Dobra, okej, uratowałem cię.
Dobra.
Uratuj przyjaciela dostałem osiągnięcie, ale coś się nie zgadza, bo nie jesteś kurwa moim przyjacielem.
Te, też dostałem.
Dobra.
O nie. Idź na pole zebrać lalkę uznaczoną teraz, skoro ona ma tą zwykłą.
Żyjesz?
Kurwa, na pole. Szanuję to.
Ja też. <laughs> No to dobra, to wracaj do piwnicy, będę przy piecu.
Idę. Kurwa, gdzie jest piec?
O kurwa, a ty masz tylko klucze do piwnicy, ja jebę.
Gdzie ty jesteś? O, dobra, jestem przy piecu.
Jestem. Uuu, jestem przy szmacie.
No to chodź do... O kurwa, wlazła tam, gdzie jest piec.
No, <laughs> no właśnie, no to dobra, to wiem gdzie jest.
Ona mnie śledzi.
To wiem gdzie jest, to wiem gdzie jest. Dobra, chodź szybko to palimy, póki ona tam jest i wy, wy, wydupcamy wtedy, na szybko.
Okej. A masz, masz zestaw do palenia?
Pis, pis. Tak.
Dobra, dawaj, wrzucaj, spierdalamy.
I spierdalonko.
Na górę, tu schodami.
Chuju. O, wkurwiła się. Wydupcando i na pierwszym piętrze bym został.
Enigma, mam złą wiadomość. Ta gra jest ekstremalnie chujowa.
Nieprawda. Yy, szukamy stare lalek. Tu, dobra.
What am I? Gay?
Oj, what the fuck!
Gdzie ty jesteś?
Dobra.
O, dobra, widzę cię. Goni cię. Nie mam jak jej uspokoić.
Yy, idź szukaj lalki, idź szukaj lalki. Gdzieś na pierwszym, na parterze powinna być. Jesteś lalką. O kurwa!
Co?
Jestem lalką.
Zebrałem lalkę do spalenia.
Dobra, to idziemy pal. Co ja...
Spaliłem lalkę.
Słyszę? Dobra, słuchaj, ona jest kurwiana na parterze. Ja ci będę mówił, gdzie ona będzie chodzić. Ona teraz zakurwia...
Mordo, ja nie mam zamiaru tak grać, że ty będziesz kurwa mi mówił, gdzie ona jest, a ja latam po te lalki.
Ty, ale nie, wiesz co, czekaj, jak ja może pobiegnę do ciebie, to jesteś w stanie mnie uratować. Jesteś w piwnicy, tak?
Eee, nie, jestem na strychu.
Biegnę na strych. Mi się zdaje, że jak ja pobiegnę do ciebie, to ty jesteś w stanie mnie teraz zrevivować.
Ajajaj! O kurwa.
Najebała ci?
<laughs> Tak, dorwała mnie, nie było jej nawet obok. Jak się zesrałem, Boże. Wszyscy zgubili się w mroku. Jesteś lalką, no dostałem. Oj, trzy klucze ze mnie wypadły.
O kur...
Przegraliśmy.
<laughs> Patrz, patrz, jakie dzbany dwa się tam... Widzisz, jak ty wyglądałeś? To byłeś ty.
Jak ja jestem szeroki.
<laughs> Tak.
Boże.
Stary, te, te animacje.
Enigma, ta gra jest turbo chujowa.
That was the point.
Nie chcę już w to grać, kurwa, to jest straszliwie chujowe. Czy to jest na Garry's Modzie zrobione?
Nie. <laughs> Na Garry's Modzie jeszcze by to jakoś się trzymało, come on.
Na jakimś pseudo-chujowym starym Unity chyba.
O ile się nie mylę, to jest Unreal Engine.
O Jezus, no coś w tym stylu. To wygląda jak projekt na studia, taki robione, żeby zaliczyć tylko.
<laughs> Nie tylko projekt.
No powiem ci, no nie wiem jak ty, co ty o tym sądzisz, ale moim zdaniem to słabizna.
No to co? Przenosimy się na Orfika. No i moje mordeczki kochane, to by było na tyle, jeżeli chodzi o halloweenowy special z Tivoltem. Z tego miejsca chciałbym podziękować wszystkim wspierającym mojego kanału. Teraz na ekranie możecie zobaczyć wspieraczy z tieru Hojny Wspieracz, a tutaj wszystkich wspieraczy ogółem. Przy okazji możecie wpaść na mojego Instagrama, gdzie wrzucam fajne zdjęcia, EnigmaPlayer, a u Tivolta możecie zobaczyć dłuższy odcinek z jego perspektywy. Trzymajcie się. Przy okazji, z racji Halloween w weekend będziemy też odpalać halloweenowego streama, także zapraszam wszystkich tutaj na YouTubie. Piątek, sobota, niedziela, ale najprawdopodobniej od soboty. Anyway. Wszędzie tunele będą na tej mapie, kurwa, wszędzie. Pa! Chcesz tunel przez tureta? Masz tunel przez tureta.